Siemaneczko, pozdrowienia dla Drony Polskiej Grupy Amatorskiej, prosto z Panamy, tutaj gdzie mieszkam prawie 19 lat. Dzisiaj niedziela, można powiedzieć, że dzień pochmurny. No jesteśmy na takiej plaży oddalonej jakieś 70 km od mojego miasta. To jest taka typowa wiocha, taka wieś. No i ta wieś jest nad samym Pacyfikiem tutaj. No i fajne klimaty tutaj są i zawsze palmy, zawsze duże fale. Dzisiaj duże fale są takie, że jest czerwona flaga, zakaz pływania. No i można podziwiać dosyć spore fale. No ale przede wszystkim jest ta wolność. Jest ta wolność, której w Polsce zaczyna brakować. Chodzi po prostu o te wszystkie paranoje związane z dronami. Może też wina ludzi, którzy naginali jakieś tam przepisy i po prostu przez tych ludzi to zostało tak zaostrzone i coraz bardziej jest to zaostrzone. A tu w Panamie na całe szczęście drony nie są takie po prostu aż tak rozpowszechnione jak w Polsce. Oczywiście są pewne grupy, które mają to wszystko, ale nie ma takiego szału jak w Polsce. Czyli jest jakby taka wolność i nie ma jakichś tam tabliczek głupich w stylu zakaz latania, ani sąsiadów, którzy dzwonią na policję, ani aplikacji, co tu lata. Także muszę wam powiedzieć, że jest taka wolność, nie ma takiego stresu, że ktoś gdzieś pojedzie, ktoś będzie kablował, panie, mi latasz nad posesją.